Cześć, nazywam się Magda Hajkiewicz i jestem ekspertem do spraw żywienia. Zdrowym odżywianiem oraz sportem zajmuję się od dwóch lat, a moją działalność możecie śledzić w internecie na mojej stronie internetowej. Dziś chciałabym Wam przedstawić nowy projekt fitlovebox, w którym brałam udział. W naszym boksie możesz znaleźć zdrowe produkty, które pomogą Ci wzbogacić oraz urozmaicić Twoją codzienną dietę. Zbilansowana dieta, aktywność fizyczna to coś, co pozwoli Ci zachować dobre zdrowie przez długie, długie lata. Pewnie zastanawiacie się, co może znaleźć się w naszym boksie. Nie jest to kolejny catering dietetyczny. Co miesiąc chcemy Was zaskoczyć nowymi pięcioma produktami, które możecie wkomponować w swoją codzienną dietę. W boksie znajdziecie produkty z kategorii suplementów diety, nasiona roślin, przekąski, zdrowe tłuszcze, superfoods oraz produkty bio. Chcemy, aby boks spełniał Wasze oczekiwania, dlatego bardzo zależy nam na tym, abyście po otrzymaniu boksa wypełniły ankietę, którą znajdziecie w internecie. Jeżeli podoba Wam się idea fitloveboxa i chcecie go mieć co miesiąc w swoim domu, złóżcie zamówienie na fitlovebox kropka p l i nie zapomnijcie powiedzieć o tym koleżankom.